Yo, siemano, ja jestem Ryśkin, to jest kolejny film na moim kanale i dzisiaj będziemy testować kolejny tryb Powrót do przyszłości. Kompletnie nie mam pojęcia, co to jest za tryb, a moi drodzy, nie, jutro będzie live'ik, oczywiście Venom Cupa, pary, oczywiście Venom Cupek, Venom Cap, moi drodzy, bardzo fajnie, Venom będzie. Ale moi drodzy, ja osobiście, ben, jakbym go miał, to w ogóle bym nim nie grał. Chociaż jest bardzo przekozac-, przekozacki skill-off, to tak, bo widzicie, na, widziałem go na nagraniu, ale Venom bym nie grał, bo on jest większy od Thanosa. On zajmuje pół ekranu. Więc easy będzie snajperką trafić. Więc ja nie polecam. Jak ktoś lubi duże skiny, no chyba że zrobimy challenge gruby kropka exe, no to tak. Będziemy grali po prostu. Co on ma? To jest. Z czego on strzela? Powrót do przyszłości. Stworzyliśmy skarbiec. Znajdź bronie i przedmioty, które rzadko powracają do gry. Też wiem, co to będzie, moi drodzy. Na pewno to będzie Quattro Launcher. Na pewno to będzie Quattro Launcher. A my, ja mogę się nawet z wami założyć, że na pewno będzie Quattro Launcher. Bo Quattro Launcher w ogóle został usunięty. Nawet nie wiem dlaczego. No, bo jak ktoś miał pięć Quattro Launcherów, to obczajcie dwadzieścia rakiet na jakąś sekundę. Obczajcie, jak, jak ja bym się rajdzował, jakby ktoś mi tak zrobił. Więc ja tego bym nie chciał. Tommy Gun właśnie, Tommy Gun jest... I siok siorbu jest! Jezu, ja, ja już kocham to. Właśnie, kiedyś sobie przypominałem, ale wcześniej się grało fajnie. Było, były, było, nie było jakichś mitycznych itemów. Nie było jakichś miejscówek, gdzie lata najwięcej osób, oprócz Tilted, bo Tilted, no to wiadomo, co nazwa sama wskazuje. A moi drodzy, my teraz lecimy tutaj. Otwieramy i co trafi? Beczka obfitości i co to jest? Moi drodzy, z tym się akurat nie mylę. Beczka obfitości tak, ale w sumie ee, powrót do przyszłości. Usunęli kombata, więc tfu, Charge'a.
Spaza inaczej. Prawo, prawie wysadzę go w powietrze, więc właśnie kusza z celownikiem, moi drodzy, powróciła i sześć, i sześciostrzałowiec jest. Więc pokciąpowe itemy są dziś. Drodzy, ten tryb jest, mi się już coraz lepiej podoba. Drodzy, bijemy? Tommy Gun jest, to jest najlepsza broń ever. Star. Star. Moi drodzy, takie psikozackie itemy kiedyś były, że um, bierzemy to. Krzyżatka, krzyżatka, rift. Właśnie, to jest najlepsze, że rift jest. Patrzcie, moi drodzy. Kurde, myślałem, że zrobię ten trik. Po prostu ktoś je rifta, bierze ten item. Jak świetny item. Charge mamy, moi drodzy. Nie jest dobre, że ja mam ta charge. Bo ja charge'em nie gram w ogóle. Więc charge'em mi będzie kogoś w ogóle ciężko porobić. Charge'a, ale dobra. Spróbujmy charge'em zagrać. W sumie rzadko gram charge'em. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest charge? Spoceni, co tutaj grają. Zobaczcie, że pocuchy z Europy przyjechały. Co tutaj się dzieje? Gościu, daj mi swojego kolegę dobić. A, zabili się. Karabin piechoty wrócił. Nie gadaj. No, karabin piechotki wrócił. Bijemy beczkę. Albo nie. Sobie zabijemy. Najpierw, żebyś nie żył. I wtedy jest fajniej, jak ty nie żyjesz. Mamy kolejną beczkę, więc pom. Pijemy szybciej, szybciej. Szybciej! Pum. Mamy wypitą. Mamy już max. No i ja nie wiem, co z tym wywalać. Dobra, na razie zagrajmy takimi itemami, co mamy. Charge'em trafiłem chociaż kogoś. No i to jest bardzo tutaj wziąć heavy, ale heavy jest... Wiadomo, jak każdy, każdy umie grać z heavy, więc... Z heavy grałem, więc... Dlatego nie wezmę, moi drodzy. Ale za, wtedy były dawne czasy, jak był ten P M. Tego grałem w poprzednim sezonie, więc nie będę grał. A z tego nie grałem. Moi drodzy, taki, te, takich temów w ogóle nie grałem w gierkach, więc zagramy sobie takimi temami. Wzięliśmy tam typa.
Zresztą zobaczcie, pogchampowe były te, ten pistolet taki taktyczny. Na pewno niestety w trybie, więc będę dzisiaj sobie... Grappler wrócił epicki, bo widziałem typa. Patrzcie, moi drodzy, że Grappler wrócił epicki, to nie wiedziałem. O kurde. Ajajaj. Tym, moi drodzy, dawniej nie grałem. Kom- Charge'em grałem. Mogłem grać w poprzednim sezonie, więc to nie są takie sta stare itemy, ale ta pompa jest bardzo stara. Więc, moi drodzy, w tym momencie mamy ekwipunek rzeczy, które po prostu było usunięte w poprzednim rozdziale. Nie no, to nie było w poprzednim rozdziale usunięte, to było dwa sezony temu, ale jak znajdę jakiegoś P M A z tłumikiem, bo tłumik... Nie, tłumik był w poprzednim sezonie, więc jedliśmy. Dobra, ale jak zna... nie wiem, jaki był jeszcze P M. Nie wiem. Bo, bo powinienem wziąć ten taki pistolecik, ten na krzmieję, bo to był bardzo fajny pistolecik. Ciekawe. Co to jest za niebieska ta? Galactus tam się respi? Chyba. Teraz na niebiesko zaznaczony. Haha. Nie wiedziałem, że Galactus się może respić na tych trybach. To gorący towar. To gorący towar. Ciekawe, jaka jest pompa. Jeszcze. Oprócz char-, oprócz Charger i tej takiej minigana. Minigun pompa. I tej taktycznej pompy, tak? Bombowa pompa. O, pompa bombowa będzie zatem. To jest plecak? Lecimy po te itemy. Wiesz, to są itemy światowe. To się ja nimi taktycznej grałem w pierwszym rozdziale sezonu drugiego, wtedy chyba były usunięte i to o to w ogóle nie grałem tym. Wiem, co to jest, bo na kreatywie tym grałem. Na kreatywie tym grałem, moi drodzy. To jest taki pistolet, co jak widzi, widzicie po celowniku. Co jak widzicie... Scar! Moi drodzy. Scar był w tych... Ej, dlaczego ludzie chodzą... Patrzcie. To jest ta zielona. Że gość chwilę ucieka. Bo leży. On ma to samo. Ale że na X. Ale że na F? R P G! Nie wierzę, że R P G już powrócił. Myślałem, że strzelam z tego samego. Ale że gość mi uciekł, bo nie wiem, gdzie on jest. Ło! Przestraszyłem się.
Co jest? Aha, typ był za mną. Jeszcze krzak powrócił! Nie wierzę! Krzak powrócił. Yy, moi drodzy, Evr, yy, Evron wygrywa kolejny turniej, bo krzeczkę się będzie kampi, więc... Proszę, Epic, nie, nie, tylko nie, nie wracajcie tego do gry, bo tryb to okresowy to okresowy. To to, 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 to może być. Epic, ale proszę was, nie zwracajcie tego do gry, bo ja nie wiem co wtedy. Będzie po mnie. Ja jeszcze nie zagram w Fortnite'a. No halo, no. Jak w, w, to przyjdzie ta broń, no to... Eee, nie będzie fajnie. I już nie przychodzi też ten tak... Y, może przyjść ten taktyczny i pistolet z tłumikiem, bo pistoletem z tłumikiem chciałbym zagrać, bo wiem, że nim się grał bardzo przekozacko nawet. Teraz lecimy na Stark Industries na większe dymy. Ciekawe, co, moi drodzy, się stanie na Stark Industries, bo na razie to P O G. Powiem tyle, P O G Jump. Moi drodzy, i polecam zasubskrybować kanał Suba dwanaście, no bo codziennie, moi drodzy, filmiki. Codziennie filmy mamy. Teraz. Teraz mamy codziennie, przełożyliśmy się i mamy teraz codziennie filmy. Codziennie, moi drodzy, więc polecam wbijać. Wczoraj mieliście trzy filmy. Yy, mm, dzisiaj jest drugi, moi drodzy, ale można powiedzieć, że pierwszy, ponieważ tamten film z Rocket League'a, co nagrałem, to był wczoraj, moi drodzy, tylko że jak mówiłem, miałem, miałem problemy z internetem, tak samo z live'em i mi wywaliło po prostu live'a i nie mogłem, moi drodzy, nic zrobić. Chociaż wgrałem live'a, moi drodzy, to wiemy. To zna każdy, nie? Ale się sztucer wrócił. Nie! Beczka obfitości mi spadła. Ale skam. Oskamowali mnie. Ale że gościu nie wie, gdzie ja jestem? A ja do niego celuję? Leży. Po. Ogólnie cały sezon jest po PogChampem. Charge. Charge'a mamy. Jeszcze większy pogchamp, że mam pompę. O nie. Gościu naprawdę jeszcze gra? Nie no, gościu gra taktycznie epicko, moi drodzy. Wiecie, o co chodzi w trybie? Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał.